Wszystko.
Wszystko wzięliśmy. To będzie problem dzisiaj na trasie, żeby nagrywać głos, bo wieje bardzo. Super mapkę dali w tym hoste-, hostelu, naprawdę szczegółowa mapa. Jeszcze opisane po angielsku, co powinniśmy robić, w którym kroku są dwie trasy do wyboru. My wybieramy trasę numer dwa. Mamy do przejścia dziesięć kilometrów, dwieście czterdzieści metrów, ale jeszcze trzeba policzyć to, że musimy obejść prawie dookoła krater wulkanu, gdzie w środku jest jezioro, tak więc będą nieziemskie widoki na koniec.
A teraz stoimy na rozdrożu. Zastanawiamy się, czy tędy. Tu jest ścieżka. Tu jest zamknięta droga i czaszka, więc mamo, tędy nie idę. I jeszcze jest droga tutaj.
Baby girl, up and outed. No one came after her. They just shouted. She's friends with the road.
Tutejsze boiska sportowe, są bramki. Jest tylko lekko pod górkę w jedną stronę. Tutaj chyba są dwa kijki na siatkę. Popularna jest tutaj dość siatkówka, wiele razy widzieliśmy, że grają. Aktualnie jesteśmy na wysokości trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć metrów, pięćdziesiąt, trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt dziewięć metrów, więc w krótkim czasie tak naprawdę zrobiliśmy ponad dwieście metrów.
Oh, she's friends with the road. Oh, oh, oh. She's friends with the road. Oh, oh. She's friends with the.
Taką altanę znaleźliśmy, wypatrzyliśmy już mega, mega daleko, ale zobaczcie, jaka tam jest ławeczka z widokiem. W ogóle przyjeżdżając do Ekwadoru nie mieliśmy w planach robić tej trasy Quilotoa Loop. Natomiast jak byliśmy w Puerto Cayo i tam szukaliśmy, co będziemy robić dalej, to Magda na blogach innych podróżników znalazła informacje właśnie na, na temat tej trasy. No i wszyscy ją tak zachwalali, że postanowiliśmy, że no fajnie, nie jest daleko, dojedziemy do Quito. Z Quito tylko godzina, półtorej godziny drogi jesteśmy na miejscu. Tak więc zdecydowaliśmy się tę trasę zrobić. I mimo że Magda tak jakoś super za górami nie przepada, to myślę, że jej się mega podoba.
Podoba mi się, ale jest Troszeczkę męcząca trasa. Nie jest łatwa, ale z drugiej strony jest taka do zrobienia dla każdego.
Myślę, że tak. A też bardzo ważne, że tutaj nie ma turystów. Tak naprawdę dzisiaj już idziemy ponad dwie godziny i spotkaliśmy parę osób przechodząc przez wieś i tyle.
Pusto.
A na samej trasie kompletnie nikogo. Wczoraj spotkaliśmy na trasie dosłownie kilka osób i tyle. Więc jest naprawdę mega, mega kontakt z naturą i tylko właśnie skupianie się na tym, żeby wejść na górę, zejść, wejść na górę, zejść z powrotem i tak w kółko. Aktualnie jesteśmy, aktualnie jesteśmy na ponad trzy tysiące trzysta metrów, czyli jeszcze nas czeka ponad sześćset metrów w górę.
Zaskakujące jest to, że nie ma tutaj faktycznie dużo osób, bo jest to podobno najpiękniejsza trasa trekkingowa, bardzo dobra organizacja, jest, są bardzo dobre dojazdy tutaj. Na trasie są świetne hostele. Wszystko można zorganizować samemu i tak naprawdę wcale bardzo dużo jakiegoś tutaj logistycznego kombinowania nie potrzeba.
Zgadza się.
Podoba nam się też to, że kiedy wychodzimy rano z hostelu i idziemy na trasę, to nic nas nie goni. Tak naprawdę nie musimy patrzeć w ogóle na zegarek, możemy iść swoim tempem. Ważne po prostu, żeby do kolejnej miejscowości dojść na noc przed wieczorem, żeby jeszcze zdążyć odpocząć. No i tutaj nie chodzić po tych górach w ciemności. I tak naprawdę masz cały dzień, idziesz swoim tempem, robisz przerwy kiedy chcesz, robisz zdjęcia kiedy chcesz, cieszysz się piękną przyrodą. Jest bardzo fajnie. Pełny kontrast po naszym pobycie na wybrzeżu, ale jest zaskakująco przyjemnie. Jest bardzo fajnie.
Tutaj widać ścieżkę, którą szliśmy. Tędy, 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 tędy. Tutaj zeszliśmy nad rzekę i dalej się przedostaliśmy do tej altany. Tak jak widać na tej ścieżce nikogo nie ma. Czyli jakieś pół godziny za nami nikt nie idzie. Zabawa jak w podchody. Mamy kartkę, jest jakiś plan, jakieś podpowiedzi z drugiej strony. Na wielu miejscach są takie strzałki, tabliczki yy, na czerwono i mamy, to, to się domyślamy, że to jest nasza trasa. Korzystamy też z MapMe w momentach wątpliwych, ale ogólnie ta mapka z hostelu, te strzałki są bardzo, bardzo pomocne.
Kiedy ostatnio się bawiłeś w podchody?
W poprzednim tysiącleciu.
I can't move in the heat with your perfume, howling at The moon. We've been drinking it since noon. When the dreams come true, what do I see? It's only you. It's only you. Give it all this time. Wanna see what you can do. Rhythm in the
O, uważaj. Poruszył się. Już niebezpieczeństwo się zrobiło.
Musiałam uciekać. Osły kopią. W bajkach.
Dwie ciekawostki odnośnie Ekwadoru. Po pierwsze, Ekwador jest największym eksporterem na świecie bananów, więc może nie wszyscy o tym wiedzieli. I druga kwestia jest taka, że Ekwador po hiszpańsku oznacza po prostu równik, czyli pełna nazwa kraju to jest Republika Ekwadoru, czyli Republika Równika. I to właśnie z Ekwadoru pochodzą słynne na całym świecie Panama Hat. Są różne historie, dlaczego, e, dlaczego nie mówi się Ekwador Hat, tylko właśnie Panama. Jedna z historii mówi o tym, że w czasach, gdy te kapelusze stały się popularne, to właśnie Ekwador nie miał takich kontaktów międzynarodowych i dlatego wysyłał te kapelusze do Panamy i Panama rozsyłała po całym świecie, bo miała dużo kontaktów na całym świecie.
Powiedziałabym, że przed nami ostatnia prosta. Ale to nieprawda, bo przed nami kilka ostatnich zakrętów i będziemy widzieć już krater i lagunę. I nie mogę się doczekać tego widoku. Jak na razie jest bardzo stromo i jest wysoko. I czujemy tę wysokość. Także jak idziemy, to nic nie mówimy. Bo jest to bardzo duży wysiłek, żeby jeszcze coś mówić, idąc pod górę. No, ale teraz chwilka przerwy. Piękne widoki wkoło nas. Więc jeszcze kilka zdjęć i idziemy dalej. Są dotarli. Wow, ale widok.
I know.
Quilotoa to jeden z wielu aktywnych wulkanów rozsianych wzdłuż północnej części łańcucha andyjskiego. Ostatni wybuch miał miejsce pod koniec trzynastego wieku. Wulkan zapadł się, tworząc kalderę o szerokości trzech kilometrów. Od tego czasu głęboki na dwieście pięćdziesiąt metrów krater wypełnia się wodą. Tak właśnie powstał ten unikalny krajobraz laguny na wysokości prawie czterech tysięcy metrów nad poziomem morza.
Now I stand by your side.
Oh, on our own time. Ooh, we'll be alright as long as we stay side by side.
Jesteśmy na górze krateru, widzimy już lagunę. Dojście na górę zajęło nam cztery cztery czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć.
Dobry czas, tak uważamy.
Tam mieliśmy informację, że cztery czy pięć godzin, a my jeszcze dużo po drodze nagrywaliśmy, tak więc czas dobry.
Tak, zatrzymujemy się często właśnie, żeby coś nagrać, zrobić zdjęcia, także jesteśmy zadowoleni z naszego czasu. Wejście na górę jest męczące i trzeba to przyznać, ale widoki po drodze są przepiękne, a sama laguna zachwyca i jest świetną nagrodą <laughs> za ten cały wysiłek. Także jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo usatysfakcjonowani. Ale to nie koniec jeszcze naszej drogi, bo teraz idąc wzdłuż krateru około półtorej godziny musimy dojść do miejscowości Quilotoa, skąd będzie odjeżdżał nasz autobus do Latacungi, gdzie zostawiliśmy nasze bagaże.
So here I walk by your side, oh, on our own time. Ooh, we'll be alright as long as we stay side by side. From the coldest nights to warmer degrees, we'll get by. You and I, side by side.
Andy nas oczarowały. Z każdym kolejnym krokiem było coraz piękniej. Każdy kilometr, każda godzina trekkingu powodowała tylko większe zaskoczenie. Przecież lepiej już być nie może. A było. Quilotoa Loop to najbardziej spektakularny trekking, jaki w życiu zrobiliśmy. I jedno z tych doświadczeń, które będziemy wspominać jeszcze przez wiele lat.